Witajcie. Fenomen nienawiści, o ile fenomen to tu właściwe słowo do Donalda Tuska, osiągnął w Polsce wymiary wręcz niewyobrażalne dla niezaangażowanego politycznie obserwatora. Mamy do czynienia z politykiem, który przez lata funkcjonował na najwyższych szczeblach europejskiej polityki, a mimo to w kraju pozostaje obiektem nieustających ataków i obwiniany jest za niemal wszystkie niepowodzenia państwa polskiego. Skala tego zjawiska osiągnęła poziom tak absurdalny, że wymaga głębszej analizy jego przyczyn, konsekwencji i rzeczywistego obrazu Tuska na tle polskiej i europejskiej sceny politycznej. Niech więc się stanie. Źródła nienawiści. Polityczna strategia czy autentyczny sprzeciw? Zastanawiając się nad źródłami tak intensywnej niechęci do Donalda Tuska, nie sposób nie zauważyć systematycznej kampanii dezinformacji prowadzonej przez jego politycznych przeciwników. W materiałach prasowych z ostatniej dekady widać wyraźnie, jak ówczesna opozycja kreowała obraz Tuska jako zdrajcy narodowych interesów. Oto fragment z artykułu z Polityki z dwa tysiące piętnastego roku, w którym redaktorzy Janicki i Władyka napisali, analizując retorykę wobec, wobec ówczesnego przewodniczącego Rady Europejskiej. Pisowska opozycja oskarżała Tuska o najcięższe zbrodnie i niegodziwości bez umiaru i bez wstydu. Miał być współodpowiedzialny za zbrodnię smoleńską, był zdrajcą zaprzedanym interesom Niemiec i Rosji, nieudacznikiem, patronem korupcji, wrogiem Kościoła, suwerenności, patriotyzmu. Ta mowa nienawiści została podniesiona do rangi narzędzia politycznej walki. Wystarczy przywołać reakcję na wystąpienie Tuska z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy zacytował słowa Czesława Miłosza w kontekście Lex T V N. Lepszy dla ciebie byłby świt zimowy i sznur i gałąź pod ciężarem zgięta. Paweł Mucha, ówczesny doradca prezydenta Dudy, stwierdził wprost: Donald Tusk dzisiaj przedstawia twarz cynizmu i nienawiści. Poziom nienawiści, on, który on wprowadza do polskiej polityki, jest niewyobrażalny.
Hmm? Jest to klasyczny przykład projekcji, gdzie strona atakująca oskarża przeciwnika o dokładnie te same działania, które dokładnie sama prowadzi. Paradoksalnie ta fala nienawiści wydaje się być wprost proporcjonalna do międzynarodowych sukcesów Tuska. Im większe uznanie zdobywał on na arenie międzynarodowej, tym intensywniejsze stawały się ataki na jego osobę w kraju. Międzynarodowy format. Przeszkoda czy atut? Donald Tusk znajduje się w wąskim gronie polskich polityków, których pozycja międzynarodowa jest niepodważalna, niezależnie od hektolitrów piany ubitej przez jego oponentów politycznych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku został uwzględniony w prestiżowym rankingu Global Thinkers magazynu Foreign Policy, gdzie doceniono go za to, że, cytat, jako przewodniczący Rady Europejskiej coraz częściej konfrontował się ze swoim narodem, broniąc europejskich wartości integracyjnych przed rosnącym nacjonalizmem. Jego wybór na stanowisko przewodniczącego Rady Europejskiej stanowił historyczne osiągnięcie. Od czasu wyboru Karola Wojtyły na papieża było to najwyższe zagraniczne stanowisko, na jakie został wybrany Polak. No, mimo relatywnie ograniczonych kompetencji tego urzędu, samo powierzenie tej funkcji Polakowi miało ogromne znaczenie i symboliczne, i polityczne, wzmacniając pozycję Polski w europejskich strukturach. W przemówieniu z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Tusk podkreślał znaczenie profesjonalizacji polskiej dyplomacji, dążąc do odpartyjnienia i powrotu do profesjonalizacji służby zagranicznej. To podejście wyraźnie kontrastowało z narracją jego przeciwników, dla których patriotyzm często ogranicza się do retoryki, a nie realnych działań na rzecz wzmocnienia pozycji kraju. Polityka bezpieczeństwa. Pragmatyzm wobec zagrożeń. W obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainę stanowisko Tuska w kwestiach bezpieczeństwa nabrało szczególnego znaczenia. W przemówieniu w Sejmie z siódmego marca, więc całkiem niedawno, podkreślał: większe fundusze na zbrojenia, wdrożenie powszechnych szkoleń wojskowych i zacieśnianie więzi z europejskimi partnerami przy zachowaniu dobrych relacji z U S A. Tak rząd odpowiada na zmienioną sytuację geopolityczną.
Tusk jasno artykułował powiązanie między bezpieczeństwem Polski a sytuacją w Ukrainie. Nasze bezpieczeństwo zależy od tego, co dzieje się na froncie, ale też od tego, jaki status będzie miała w przyszłości Ukraina. Jeśli Ukraina przegra wojnę lub przyjmie warunki pokoju, które osłabią jej suwerenność i ułatwią Putinowi uzyskanie kontroli nad Ukrainą, to w sposób bezdyskusyjny Polska znajdzie się geopolitycznie w dużo trudniejszej sytuacji. Wykazał się tu dalekowzrocznością i strategicznym myśleniem, które niestety rzadko jest doceniane w bieżącej politycznej debacie. Polityczny spacer po linie. Donald Tusk zawsze próbował balansować między szacunkiem dla tradycji a koniecznością modernizacji społeczeństwa. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zapowiedział fundamentalne zmiany w finansowaniu kościołów wszystkich wyznań, proponując zastąpienie funduszu kościelnego dobrowolnymi odpisami wiernych od ich podatku. To próba wprowadzenia transparentnego systemu, który funkcjonuje z powodzeniem w wielu krajach europejskich. Równocześnie konsekwentnie opowiada się za wprowadzeniem związków partnerskich, co było jednym z punktów umowy koalicyjnej i stu konkretów na sto dni. Te działania pokazują jego zdolność do prowadzenia polityki progresywnej przy jednoczesnym poszanowaniu głębokich podziałów społecznych. Polska bez Tuska. Alternatywny scenariusz. Mimo lat spędzonych poza krajem, Tusk zachował znaczącą pozycję w rankingach popularności, co świadczy o sile jego politycznej marki. Wyniki najnowszego badania C B O S u pokazują, że jest poprawa nastrojów wobec gabinetu Donalda Tuska. W lutym trzydzieści sześć procent respondentów określiło się jako zwolennicy rządu, co oznacza wzrost o pięć punktów procentowych w porównaniu do wyników styczniowego sondażu. No dobrze, spróbujmy podjąć się rozważania alternatywnej historii Polski bez Tuska. To trochę jak e, takie jest ćwiczenie z gatunku political fiction, jednak pewne wnioski można wyciągnąć na podstawie jego realnych osiągnięć. Jako premier przeprowadził Polskę w, m, przez globalny kryzys finansowy z tysiąc, nie, dwa tysiące ósmego roku w sposób, który został doceniony przez ekonomistów. Polska była jedynym krajem Unii Europejskiej, który uniknął recesji. Jego późniejsza działalność na arenie międzynarodowej przyczyniła się do wzmocnienia głosu Polski w Europie. Jego perspektywa geopolityczna zakładała, że silna Europa oznacza bezpieczniejszą Polskę. Pogląd, który w obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainę okazał się niezwykle trafny.
Cienie i blaski. Rzeczywisty obraz polityka. Teraz pozwólcie, żeby nie było za słodko. Każdy polityk ma swoje wady i popełnia błędy i Tusk nie jest tu wyjątkiem. Jednym z najpoważniejszych zarzutów, który pojawia się w analizach jego pierwszych rządów, był brak rozliczenia czwartej R P, czyli rządów Prawa i Sprawiedliwości w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego i niepodjęcie zdecydowanych działań wobec nadużyć poprzedników. Ta polityczna ostrożność, choć motywowana chęcią łagodzenia konfliktów, okazała się strategicznym błędem, który pozwolił przeciwnikom politycznym na okrzepnięcie i późniejszy triumfalny powrót do władzy. Krytyce poddawano również sposób, w jaki Tusk opuścił partię w dwa tysiące czternastym roku, obejmując stanowisko w Brukseli. Jak zauważono, Platforma po Tusku jest formacją nieprzygotowaną, zdemobilizowaną, bez wyraźnego przywództwa i przewodniej myśli. Ten brak przygotowania sukcesji i strategicznej wizji na przyszłość doprowadził do serii porażek wyborczych jego ugrupowania. Bolesnych porażek, których skutkiem było osiem lat niszczenia Polski przez Zjednoczoną Prawicę. Dlaczego Tusk pozostaje nadzieją polskiej polityki? Mimo tych niedoskonałości Donald Tusk reprezentuje politykę pragmatyczną, proeuropejską i modernizacyjną. Jego powrót do polskiej polityki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku był motywowany nie tyle osobistymi ambicjami, co poczuciem odpowiedzialności za losy kraju w obliczu narastających tendencji autorytarnych ze strony oczywiście PiSu. Jego zdolność do funkcjonowania na międzynarodowych salonach połączona z głębokim zrozumieniem polskich realiów czyni go moim zdaniem politykiem wyjątkowym. W świecie, gdzie geopolityczne napięcia narastają, a polaryzacja społeczna pogłębia się, przywódcy potrafiący budować mosty zarówno między krajami, jak i między różnymi grupami społecznymi są na wagę złota. Donald Tusk jako lider największej partii demokratycznej oraz szef rządu reprezentuje politykę opartą na wartościach europejskich i poszanowaniu zasad państwa prawa. W świecie rosnących zagrożeń zewnętrznych i wewnętrznych podziałów jego doświadczenie międzynarodowe, zdolność do budowania sojuszy i legitymizacja na arenie europejskiej stanowią bezcenny kapitał polityczny.
Mimo kampanii nienawiści i dezinformacji, której był i jest poddawany, jego powrót do polskiej polityki daje nadzieję na odbudowanie nadszarpniętych instytucji demokratycznych i wzmocnienie pozycji Polski w zjednoczonej Europie. W czasach, gdy populizm i nacjonalizm stają się coraz powszechniejszymi tendencjami, przywództwo oparte na wiedzy, doświadczeniu i szerokiej perspektywie jest nie tylko pożądane, ale wręcz niezbędne dla zapewnienia Polsce bezpieczeństwa i stabilnego rozwoju. W tym kontekście Donald Tusk pozostaje jednym z najcenniejszych zasobów polskiej polityki, mimo wszystkich niedoskonałości, które jak każdy polityk posiada i pomimo wściekłego ujadania polityków opozycji. Tyle dziś ode mnie. Zostawiam Was z nadzieją na kolejne spotkanie.